Kiedy mój mąż poszedł do pracy, nauczycielka jogi i ja dobrze się bawiliśmy, wiesz, co mam na myśli. Jak znalazłem się w tej sytuacji? Cóż, wszystko zaczęło się, gdy mój mąż poszedł do pracy i zostawił mnie z najprzystojniejszym facetem, jakiego kiedykolwiek spotkałam. Zanim jednak przejdę do szczegółów, pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Laura, czterdziestosiedmioletnia kobieta, której życie można uznać za normalne. Pracuję w nudnym biurze, mam dość nieznośnego kota i tak, jestem żonaty. Nie żebym narzekała, mój mąż jest dobrym człowiekiem i w ogóle, ale czasami rutyna może stać się przewidywalna. Kiedy więc mój mąż wspomniał, że zatrudnił nauczyciela jogi, aby nauczał w domu, przyznaję, że trochę się podekscytowałem. Pomyślałam, że będzie to świetny sposób na przełamanie monotonii mojego codziennego życia. Nie spodziewałam się, że nauczycielką będzie modelka z magazynu o jodze. Wracając do omawianego momentu, mój mąż właśnie wyszedł za drzwi, zostawiając mnie samą z tym spokojnie wyglądającym mężczyzną o niesamowitym ciele. Kiedy zamknąłem drzwi, zauważyłem, że energia w pomieszczeniu uległa zmianie. Nauczyciel, który miał na imię Sam, siedział na środku klasy i rozwijał swoje materiały. Ja natomiast stałem i czekałem na jego instrukcje, zastanawiając się, jak do cholery mam dotrzymać kroku temu facetowi. Gotowy, aby zacząć? Zapytał Sam z figlarnym uśmiechem. Myślę, że tak odpowiedziałem z większą pewnością siebie, niż faktycznie czułem. I tak zaczęła się nasza pierwsza sesja jogi w domu. Nie martw się, nie będę cię zanudzać szczegółami każdej postawy i oddechu. Powiem tylko, że było interesująco. Z jednej strony Sam był doskonałym nauczycielem, prowadząc mnie przez kolejne pozy z cierpliwością i precyzją. Ale z drugiej strony nie mogłem powstrzymać się od poczucia się trochę dziwnie i nie na miejscu. Kiedy przechodziliśmy z jednej pozycji do drugiej, zauważyłem, że moje myśli błądziły częściej niż zwykle. Nie mogłam przestać się zastanawiać, czy Sam z kimś był. Czy będzie singlem? A może będzie miał żonę? Zanim mogłem kontynuować swoje wątpliwości, Sam przerwał mi nieoczekiwanym pytaniem. Co teraz czujesz? Zapytał, gdy staliśmy w skomplikowanej pozie, która pozostawiała wszystko nagie. Co czułeś w tym momencie? Cóż, powiem ci, moje ciało wydawało się, że w każdej chwili może się zapaść na kilka bolesnych części. Ale nie sądzę, żeby takiej odpowiedzi szukał Sam.
Wewnętrzny spokój. Spróbowałem, chociaż wyglądało to bardziej na pytanie niż stwierdzenie. Sam uśmiechnął się, jakby wiedział, że kłamie, ale postanowił nie naciskać na tę kwestię. I tak kontynuowaliśmy sesję, pocąc się i oddychając razem w doskonałej harmonii, no, prawie. Kiedy skończyliśmy, poczułem się wyczerpany, ale jednocześnie dziwnie odmłodzony. Sam zebrał swoje materiały z taką samą gracją, jak je rozkładał, a następnie pożegnał się spokojnym gestem, po czym zniknął za drzwiami. I tak zakończyła się moja pierwsza przygoda z jogą w domu z Samem. Ale na razie zostałam tam, sama w domu, próbując przetworzyć wszystko, czego właśnie doświadczyłam. I powiem wam, że było to znacznie więcej niż tylko rozciąganie i skomplikowane pozy. Było coś w obecności Sama, co dało mi do myślenia, coś, czego nie umiałem wyrazić słowami. Ale chyba na tym polega urok jogi, prawda? Nie chodzi tylko o elastyczność fizyczną, ale także o elastyczność psychiczną i emocjonalną. To był dzień moich drugich zajęć jogi w domu z Samem, nauczycielem, który był nie tylko ekspertem w zakresie pozycji ciała, ale także potrafił sprawić, że moje myśli wędrują dalej, niż się spodziewałem. Czekając na jego przybycie, nie mogłam przestać myśleć o naszej pierwszej sesji. Sam był nie tylko utalentowanym nauczycielem, ale miał także budowę ciała, która nie mogła pozostać niezauważona. Piękny. Tak, zdecydowanie! Ale poza jego wyglądem było coś w sposobie, w jaki się poruszał, w sposobie mówienia i nauczania, co mnie pociągało. Kiedy więc Sam pojawił się u moich drzwi, z uśmiechem i materiałami zwiniętymi pod pachą, poczułam dreszcz podniecenia przebiegający przez moje ciało. Czy była podekscytowana zajęciami jogi lub towarzystwem Sama? To było pytanie. Zgodnie z oczekiwaniami zajęcia rozpoczęły się z takim samym spokojem i profesjonalizmem jak pierwsze. Sam przeprowadził mnie przez kolejne pozy z taką samą cierpliwością i dbałością o szczegóły, jak ostatnim razem. Ale tym razem coś było inaczej. Kiedy poruszaliśmy się razem w doskonałej harmonii, nie mogłam nie zauważyć każdego najdrobniejszego szczegółu Sama, sposobu, w jaki jego mięśnie napinały się i rozluźniały przy każdym ruchu, miękkości jego głosu, gdy wydawał mi instrukcje, sposobu, w jaki pomagał mi poprawiać moje myśli. Postawa i prosty wygląd. I chociaż próbowałam skupić się na własnej praktyce, moje myśli wciąż błądziły do niego. Co Sam by o mnie pomyślał? Czy pomyślałbym, że jestem niezdarny lub niekompetentny? A może, tylko może, ja też poczułam to przyciąganie, które zdawało się istnieć między nami. Nie mogę.
Zdawać sobie sprawę, że joga, skupiająca się na oddychaniu i świadomym ruchu, tworzy środowisko sprzyjające wyobraźni. I tak, wiesz, co mam na myśli. To zabawne uczucie, które sprawia, że czujesz, że żyjesz i nie śpisz, nawet gdy wykonujesz najbardziej skomplikowane pozy. Ale zanim mój umysł zdążył zawędrować zbyt daleko tą złośliwą ścieżką, Sam przerwał moje myśli prostym, ale głębokim pytaniem. Co teraz czujesz? Zapytał, gdy staliśmy w wymagającej pozie, która wymagała ode mnie całej koncentracji. Co czułeś w tym momencie? Powiem wam, że poczułam mnóstwo emocji, które mogły mnie poprowadzić w dowolnym kierunku. Jednak zamiast wyznać prawdę, zdecydowałam się na bezpieczną odpowiedź. Wewnętrzny spokój, mruknęłam, choć wiedziałam, że Sam widzi przez moją fasadę. Po prostu wyczuł jej psotny uśmiech, zanim kontynuował lekcję. Ale w tym momencie wiedziałam, że coś się między nami wydarzyło. Nie byliśmy już tylko nauczycielem i uczniem, byliśmy dwoma spraciałami, połączonymi czymś głębszym niż zwykły akt rozciągania mięśni. Kiedy próbowałem skupić się na pozycjach jogi, moje myśli powędrowały do Sama. Za każdym razem, gdy poprawiał moją postawę, czułam jego silne, pewne dłonie na moim ciele, prowadzące mnie do prawidłowego ułożenia. Ale nie mogę kłamać. Te dotknięcia nie były tylko technicznymi instrukcjami, było w nich coś więcej, coś, co sprawiło, że ciarki przeszły mi po plecach. I nie byłem w tym osamotniony. Poczułem napięcie w powietrzu między nami, rodzaj magnetyzmu, który dał się wyczuć. Czy sobie to wyobrażałem? A może Sam też tak się czuł? Nie mogłam przestać się zastanawiać, kiedy poruszaliśmy się razem w doskonałej synchronizacji. Nasze oddechy splatały się w przestrzeni między nami. Za każdym razem, gdy nasze oczy się spotykały, było coś, przebłysk czegoś, czego nie potrafiłem nazwać, ale to było tuż pod powierzchnią. Co to wszystko oznacza? Czy była to tylko fizyczna reakcja na bliskość drugiej osoby, czy może coś głębszego? Kontynuując zajęcia, zatraciłem się w tej chwili, w emocjach, które odczuwałem. I z każdym dotykiem jego rąk na mojej skórze, czułam prąd w moim ciele, obietnicę czegoś większego, niż mogłem w tej chwili zrozumieć. Pod koniec zajęć, kiedy zbierałam jego rzeczy i żegnałam się z Samem, zdałam sobie sprawę, że to nie będzie ostatni pełen napięcia moment, który będziemy dzielić.
Było między nami coś, coś więcej i nie mogłam doczekać się kolejnych zajęć. Nadeszła trzecia lekcja jogi z Samem i chociaż technicznie rzecz biorąc powinnam być podekscytowana możliwością doskonalenia swojej praktyki jogi, tak naprawdę nie mogłam się doczekać tego czasu sam na sam z moim nauczycielem. Nie mogę zaprzeczyć, tym razem byłam skłonna pójść nieco dalej. Od chwili, gdy Sam pojawił się w moim domu, coś się we mnie zmieniło. Jego obecność, jego spojrzenie, jego dotyk, wszystko rozpalało we mnie płomień, który rósł. W tej trzeciej klasie byłem zdecydowany posunąć się nieco dalej. Oddałem się więc asancjom jogi, ale tym razem trochę przesadziłem. Rozciągnęłam ciało z nową pasją, wyginając plecy nieco bardziej niż to konieczne, pozwalając biodrom zanurzyć się nieco głębiej. I kiedy to zrobiłem, zauważyłem coś interesującego. Wzrok Sama zdawał się zmieniać co jakiś czas. Nie było to coś oczywistego, po prostu lekki ruch jego oczu, który dostrzegłem kątem oka. Co to oznacza? Czy zauważył mnie w sposób wykraczający poza nauczanie jogi? Przez chwilę miałem ochotę zapytać, na co dokładnie patrzy. Zamiast tego jednak postanowiłem to wykorzystać. Dlaczego nie pobawić się trochę tą nową dynamiką między nami? Kontynuowałam więc te pozy, wykonując bardziej sugestywne ruchy i pozwalając mojemu ciału mówić samo za siebie. Im częściej to robiłem, tym bardziej czułem napięcie w powietrzu, prąd elektryczny, który płynął między nami i otaczał nas czymś w rodzaju wspólnego transu. To było tak, jakbyśmy tańczyli niebezpieczny taniec, taniec, który może nas zabrać w nieznane, ale ekscytujące miejsca. Przez chwilę dałem się ponieść prądowi, tej silnej energii, która nas otaczała. I nagle, nie zdając sobie sprawy, jak to się wszystko zaczęło, zaczęło się to dziać. Oboje daliśmy się ponieść chwili, pozbywając się wszelkich zahamowań i wątpliwości, jakie mogliśmy mieć. Nie wiem, czy było to spowodowane nagromadzonym napięciem z poprzednich zajęć, czy po prostu los sprzysiągł się na naszą korzyść, ale to nie miało znaczenia. Byliśmy tam razem, dzieląc chwilę, która zaparła mi dech w piersiach. Nie będę wdawał się w szczegóły tego, co dokładnie wydarzyło się między mną a Samem. Niektóre rzeczy lepiej zachować w zaciszu pamięci, bez konieczności dzielenia się nimi ze światem. Ale mogę powiedzieć, że było intensywne, pełne pasji i całkowicie niezapomniane. W końcu joga doprowadziła nas do tego momentu, stworzyła przestrzeń, w której mogliśmy odkrywać nasze połączenie w sposób, jakiego nigdy wcześniej sobie nie wyobrażaliśmy. Mój mąż nic nie wie. Każde zajęcia z Samem są Odrębny świat, wszechświat, w którym istnieliśmy tylko on i ja, otoczeni ścianami naszego domu. To nie czas na zastanawianie się, czy to, co robię, jest dobre, czy złe. Chcę po prostu żyć chwilą, dać się ponieść temu przepływowi emocji i wrażeń, które budzi we mnie Sam. Joga nie stała się dla mnie tylko aktywnością, to przygoda, która całkowicie zmieniła moje życie. Nie dlatego, że pozycje jogi są same w sobie niezwykłe, ale dlatego, że dzięki jodze poznałem Sama. Każda sesja jogi stała się okazją do poznania nie tylko mojego ciała, ale także umysłu i serca. Z Samem jako moim przewodnikiem odkryłem świat możliwości, o których nawet nie marzyłem. Ale z biegiem czasu zdałem sobie sprawę, że moja relacja z Samem przekroczyła granice prostych zajęć jogi. Nadal widywaliśmy się w moim domu, w tej przestrzeni, gdzie intymność i namiętność splatały się w niebezpiecznym i kuszącym tańcu. Czy jest tu ktoś, kto słucha mojej historii i przeżył coś podobnego? Zastanawiam się, czy jest ktoś jeszcze, kto dał się porwać prądowi i znalazł w jodze coś więcej niż tylko aktywność fizyczną. Czy ktoś kiedykolwiek czuł taką więź z inną osobą, nawet jeśli nie było to właściwe?